Cześć, cześć! Zapraszam serdecznie na wspólną, krótką, łagodną praktykę. Usiądźcie sobie w siadzie skrzyżnym, pośladki na zewnątrz, stopy kolana szeroko, poruszmy łydkami, poruszmy udami, ręce swobodnie na nogach, w górę mostek. Zamknijmy na chwilę oczy. Weźmy głębszy, solidny wdech. Spokojny, długi wydech. Oddech jest naturalny już. W górę mostek, przednie pachy i czubek głowy. Otwórzmy oczy. Koci grzbiet. W przód i w tył mięciutko. Do przodu. Rozruszajmy kręgosłup łagodnie. I w tył. Wyprostujmy się. A teraz krążymy tułowiem nad nogami. Szerokie okręgi, bardzo powolne. Czujemy, co tam w pośladkach, w biodrach, w dolnych plecach. Zmieniamy kierunek ruchu. Szerokie ruchy, powolne, łagodne. I ostatnie kółeczko. Zatrzymajmy się na środku. Skręt w prawo, ręka jedna na kolano, druga za plecami. Wydłużmy kręgosłup. Skręt na rozluźnionym brzuchu. Jeszcze jeden wdech. Spokojny wydech. Środek. Opuśćmy brodę i skierujmy brodę, ucho do prawego barku. Wróćmy dołem na lewą stronę. Środek. I w górę. Zamieniamy zaplot nóg na przeciwne, stopy kolana szeroko, pośladki na zewnątrz, łydki w górę, uda w górę. Zamknijmy oczy.
Weźmy głębszy wdech. Długi, spokojny wydech. Otwórzmy oczy. Koci grzbiet. W przód i w tył. Falujemy całym kręgosłupem. I jeszcze raz do przodu. Do tyłu. Wyprost. Krążymy tułowiem nad nogami. Miękko. Ręce i barki też rozluźnione. Swobodnie leżą dłonie na nogach i przemieszczają się, poruszają razem z ruchem tułowia. Zmieńmy kierunek. Rozluźniony brzuch, rozluźnione pachwiny, barki, łokcie i nadgarstki. Zatrzymajmy się na środku, wydłużmy skręt w prawo, w górę mostek, od dołu kręgosłupa zaczynamy skręt na rozluźnionym brzuchu i też tak nie na maksa, takie czterdzieści procent. Szyja, głowa na końcu. I wróćmy na środek. Zmieńmy stronę. Z wdechem wydłużenie, z wydechem skręt. Solidny wdech. Spokojny wydech. Środek. Opuśćmy brodę. Ciężka głowa, mięciutkie gardło. Wychylmy głowę na prawo i dołem przez środek na lewo. Środek. W górę. Usiądźmy na piętach albo na kostce lub na poduszce między stopami. Kolana lekko w górę. Przysiądźmy sobie porządnie, wydłużmy kręgosłup. Zamknijmy na chwilę oczy. Weźmy głębszy wdech. Spokojny wydech. Rozluźniamy stopy, miękkie łydki.
Rozluźnione uda. Wydłużony kręgosłup. Jeszcze jeden głębszy wdech. Spokojny wydech. Otwórzmy oczy, ramiona nad głowę, dłonie skierowane do siebie, wydłużone boki tułowia, dolne żebra wycofane, palce rąk szeroko. Jeszcze jeden głębszy wdech i szerokim łukiem w dół. Wydech. Poruszmy nadgarstkami w jedną, w drugą stronę, zacznijmy dłoń i przejdźmy do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodra, stopy rozluźnione, plecy wklęsłe, wdech. Okrągłe, wydech. Wdech, rozciągnijmy przód tułowia. Wydech, rozciągamy grzbiet. Prostujemy plecy. Łączymy kolana, łączymy stopy, paluchy razem. Kolana na całą szerokość maty, wycofujemy pośladki na pięty. Sięgamy pachami dalej, rękami dalej. Tu w dół czoło na matę lub na jakimś podwyższeniu. Wydłużamy kręgosłup. Przesuńmy głowę do przodu. Rozluźniamy gardło, brzuch, miękkie są pachwiny. Proste łokcie i ręce są aktywne, naciskają na matę od góry i troszkę ją pchamy w przód. Miękną stopy, łydki, uda. Jeszcze raz wysuńmy głowę do przodu. Unieśmy się do klęku podpartego, połączmy z powrotem kolana, połączmy stopy. Wycofujemy pośladki na pięty, wycofujemy ręce na grzbiety rąk się kładziemy z tyłu. Tu w dół, barki w dół, łopatki w dół, czoło na matę lub na kostkę. Szerokie plecy. Spływają sobie łopatki na boki, barki, całe ramiona. Możemy podłożyć sobie coś więcej pod głowę, jeśli czujecie nieprzyjemne ciśnienie w głowie. Wysuwamy głowę do przodu.
Jeszcze jeden wdech bardziej do grzbietu, do lędźwi, krzyża. Spokojny wydech. Ręce na matę obok głowy. Unosimy tułów, barki, szyja, głowa na końcu. I ponownie ręce na matę, na szerokość barków, kolana na całą szerokość maty. Wycofujemy biodra, wydłużamy się. Na chwilę możemy odłożyć głowę. I przejdźmy do psa z głową w dole. Palce stóp podwijamy, unosimy biodra, stopy na szerokość bioder. Podrepczmy sobie w miejscu, żeby rozciągnąć tyły ud, wydłużyć kręgosłup. I w końcu zostańmy z piętami w dole. Wydłużmy plecy. Schowajmy dolne żebra, mocne uda, guzy kulszowe w górę. Szerokie, długie plecy. Spokojny wdech i spokojny wydech. Podejdźmy do przodu maty, prawa, lewa stopa, palce stóp lekko na zewnątrz. Opuszczamy biodra, łokcie między kolanami, wydłużamy kręgosłup, w górę mostek, broda wycofana, barki w tył. Zamknijmy oczy. Rozluźniamy stopy. Rozluźniamy łydki i mięśnie z przodu piszczeli. Spokojny wdech. Miękki brzuch i pachwiny. Jeśli pięty są wysoko albo czujecie się niestabilnie, to podkładamy sobie pod pięty podwyższenie, koc, poduszka. Otwórzmy oczy, ręce do tyłu, podeprzyjmy się i usiądźmy. Wyprostujmy nogi, pośladki na zewnątrz, w górę mostek i przednie pachy, ramiona nad głowę. Wdech i z wydechem szerokim łukiem w dół. Podeprzyjmy się z tyłu, stopy, kolana szeroko, obie nogi miękko na prawo, miękko na lewo. Jeszcze po jednym razie.
Ostatni raz. I dodamy rękę do tego ruchu. Noga, noga, ramię w tył, za plecy. Sięgamy daleko. Zmieniamy stronę. Noga, noga, ramię do tyłu. Zmiana strony. Jedna noga, druga, ręka sięga za plecy. I ostatni raz łagodny ruch do tyłu. Środek. Połóżmy się na plecach. Przyciągnijmy uda do brzucha. Pobujajmy się na boki. Rozmasujmy lędźwia. Zatrzymajmy się, odsuńmy kolana od brzucha i teraz krążymy udami. Tak, żeby dolne plecy były dociśnięte do maty. Rozluźniamy dolne plecy. Zmieńmy kierunek ruchu. Brzuch, pachwiny miękko. Zatrzymajmy się na środku. Poruszmy nogami oddzielnie, symetrycznie. Zmieńmy kierunek. Zatrzymajmy się na środku. Przyciągnijmy lewe udo, a prawą nogę rozprostujmy do sufitu. Wypychamy piętę, wypychamy podstawę palucha. Prostą nogę opuszczamy na podłogę i odkładamy ją, ale nie puszczamy napięcia w mięśniach. Rozluźnia się brzuch, ale kończyna nie. I najkrótszą drogą wraca noga, przechwytujemy ją, lewa w górę, rozprostujmy kolano, wypchnijmy piętę, wypchnijmy podstawę palucha i powoli opuszczamy prostą nogę na podłogę. Poczujmy, jak chłodzi się pachwina, wydłuża. Miękki jest brzuch, spokojny oddech.
Wraca kolano najkrótszą drogą. Wyprostujmy obie nogi. Wypychamy pięty, wypychamy podstawy paluchów. Ręce wzdłuż tułowia. Jeśli nie możemy tak całkiem wyprostować nóg, to zegnijmy kolana albo rozszerzmy ten rozkrok. Nie muszą być nogi połączone. Dociska do podłogi kość krzyżowa, czyli dolne plecy, miękki brzuch. Zginamy kolana. Kolejno odstawiamy stopy na podłogę na szerokość bioder. Ręce połóżmy sobie szeroko, lewa stopa na prawe kolano. Skręt w lewo, tak żeby położyć się na udzie. Nie zsuwamy stopy z kolana, ale też nie dociskamy mocno. Weźmy głębszy wdech, spokojny wydech. Wróćmy na środek. Zmieńmy nogi. Jeśli potrzebujemy, to unieśmy na chwilę biodra, wydłużmy plecy, unieśmy barki. Skręt na prawo. Odkładamy udo. Rozluźniamy się, nie zsuwając nogi z kolana. Pozostajemy w pozycji, czy w ogóle wchodzimy w pozycję, jeśli wiemy, że możemy ją zrobić, nie mamy przeciwwskazań, nic nas nie boli, nie tracimy oddechu. W tych łagodnych ruchach powięziowych też zwracamy uwagę na odczucia bólowe. To one są sygnałem, że musimy coś zmienić, nie idziemy w to. Chcemy się łagodnie rozruszać, wyciszyć. Środek. Obie stopy na podłogę, wyrównajmy plecy. Przejdźmy teraz do szerokiego rozkroku, stopy też pokierujmy w przód bardziej. Obie nogi na lewo, głowa na prawo, rozluźnienie. Możemy zamknąć oczy. Puszczamy zupełnie luźno głowę, biodra, dolne plecy.
Zmieniamy stronę. Łagodnym ruchem przenosimy nogi na prawo, głowa na lewo i puszczamy napięcie z całego ciała. Wróćmy na środek. Stopy na szerokość bioder, ręce wzdłuż tułowia. Proponuję relaks z nogami na ścianie. Nawet już można się przenieść do łóżka, jeśli jest wieczór. I wtedy układamy sobie nogi na ścianie, tak żeby od guzów kulszowych, od pośladków ściana była przy całych nogach. Ręce wzdłuż tułowia albo szerzej lub na żebra. Nogi najpierw musimy wydłużyć po ścianie, rozprostować, wzmocnić, a potem rozluźniamy je na tyle, na ile możemy w tym podparciu na ścianie i zostajemy w takiej bardzo relaksującej pozycji, wyciszającej. Puszczamy luźno barki, puszczamy głowę, zamykamy oczy. Jeśli nie nogi na ścianie, to klasyczna siavasana, stopy na szerokość bioder, pośladki na zewnątrz, ręce wzdłuż tułowia. Żeby zainicjować, rozpocząć relaksację, możemy wziąć głębszy wdech, spokojny wydech, rozluźnione gardło, nie zaciskamy zębów, lekkie powieki, oczy, gładkie czoło. Każdy wydech to rozluźnienie, miękkość. W czasie relaksu skupmy się na oddechu, nie uciekajmy myślami, nie gońmy żadnej z nich.
Zostańcie sobie w tej lub innej pozycji relaksacyjnej dowolną ilość czasu, może do zaśnięcia. Jeśli chcecie wyjść z pozycji, to jeszcze kilka spokojnych oddechów i powolutku podpieramy się i siadamy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.